Od takiego widoku wolą pracę, tym bardziej, że pomagają przede wszystkim sobie, bo remontowany przez nich lokal ma być pomostem między więzieniem a wolnością.
Jak wyjdzie się z zakładu karnego, otoczenie inne, na wolności człowiek przebywa, no, czuje się tą wolność trochę.
Ale gdy poczuje się ją bardziej niż trochę, wychodząc z zakładu karnego, często kończy się to kolejną odsiadką i tu zadziałać powinny odpowiednie instytucje.
Chcemy, żeby społeczeństwo zrozumiało, żeby do społeczeństwa dotarła informacja, że tym ludziom trzeba pomóc i warto pomagać.
Warto, a nawet trzeba, podkreśla prezes Fundacji Pomost Edward Szeliga.
Po wyjściu po prostu nie ma perspektywy dla nich, nie ma alternatywy, a często jak zgłaszają się do różnych instytucji, no to jakby są odsyłani od, od jednej instytucji do drugiej. No i chcieliśmy zorganizować takie miejsce, które będzie współpracowało z, z instytucjami, jakby taką rzetelną informację dawało.
Pomoc prawna i psychologiczna już działa. W tym roku przy siedzibie Fundacji Pomost powstać ma ośrodek readaptacyjny z konkretnym wieloetapowym programem. Wypracowali go specjaliści z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego.
Projekt polegał na wypracowaniu nowych narzędzi, które wspierają pracę osób pracujących z grupami zagrożonymi wykluczeniem, szczególnie z byłymi więźniami. Efekty mm, trudno powiedzieć, bo to będzie tak naprawdę w przyszłości, tak? Bo, ym, zobaczymy, w ilu miejscach wdrożymy te produkty.
Projekt w całości wdraża Fundacja Pomost. Jego elementy wykorzystują również powiatowe urzędy pracy w Rzeszowie i Malborku oraz Ośrodek Pomocy Społecznej w Gdańsku. Na efekty trzeba będzie jednak poczekać przynajmniej rok.
Chodzi tutaj o rzetelną diagnozę mm, osoby, która opuszcza zakład karny, diagnozę jej kapitału readaptacyjnego y, i wyznaczenie ścieżki, indywidualnej ścieżki rozwoju takiej osoby. Jeżeli ta ścieżka zostanie dobrze opracowana, y, będzie ona wdrażana, to wówczas y, mamy nadzieję, że osiągniemy ten sukces readaptacyjny, czyli brak powrotności do zakładu karnego.
Poczynaniom fundacji od dawna kibicuje miasto.
Miasto Zabrze wspiera te działania tych instytucji, tych fundacji, które mają dobry pomysł właśnie na te następne kroki.
Bo pierwszy i najważniejszy krok został już zrobiony. Fundacja przekonała urzędników, że byli więźniowie zasługują na drugą szansę.